Cześć, witajcie na kanale Gracz trzydzieści trzy. Dzisiaj idziemy do Netheru i postaramy się dojść yy, do spaczonego lasu. Bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. Potrzebny nam będzie kilof. O, ten. Trochę jedzenia. Myślę, że miecz też weźmiemy. Jak widzicie, na tym świecie jestem już bardzo rozwinięty, więc możecie zostawić za to łapeczkę w górę. O, y, trochę jedzenia. Dobra, mamy. Potrzebny nam będzie, no, też budulec. No i to myślę, że wszystko. Y, dobra. No to będziemy szli do Netheru. Y, e, a już wybudowałem po drodze do Netheru takie schodki. Niestety ostatnio tu zginąłem. Świat jest prowadzony z moim kolegą, którego imienia nie mogę zdradzić, ale o, widzę, że Gast już dał, zobaczył li nas, Gast nas zobaczył. W ogóle tam dalej to mamy bastion, ale bastion już obrabowaliśmy, więc niestety największa frajda już z głowy. No ale dzisiaj idziemy znaleźć kar-, y, spaczony las. Po to, bo w spaczonym lesie są grzyby takie jedne. Dzięki tym grzybom będziemy mogli dosiadać, y, te, takie stworki fajne. O. Y, i, i może wtedy uda nam się znaleźć netherową fortecę, w której zabijemy blazy, no i później to już pójdzie z głowy. O. Widzę, że gaz tu na nas nieźle poluje, ale nie możemy się dać. Gdzie gaz na górze lata, więc spróbujmy no go wymigać. Tu w ogóle nie wiem czemu, ale coraz więcej jest tych bloków kości. Możecie napisać dlaczego. Ja nie wiem. O, i widzę już, że pigliny na nas czekają. Z pigmenem nie będę tu się bił, bo pigliny to już jest... A, ale tylko z kuszami, więc dobrze.
Okej, jeden leży. Tego do lawy myślę, że sypniemy. Dobra. O, i mamy złoto, więc dobrze, bo później zrobimy sobie z desek, jeżeli dojdziemy, to mm, ten cały, no, crafting table i będziemy mogli dzięki temu handlować z piglinami, jeżeli tam dojdziemy, bo o, uśmierciliśmy gasta. Łzy? Nie, nie wypadły łzy gasta. Szkoda. Ale i tak mamy łzy gasta, więc właściwie to nie będzie jakoś teraz wow potrzebne. Nie wiem, czy się dokopać do tego złota, ale myślę, że na razie nie. Mm, na razie będziemy szli po prostu tak. <clears throat> O, tam widzę, że też trochę złota jeszcze jest. Trochę spadłem, że tak powiem, ale tutaj już skoczymy, tak damy radę. Ok, i wykopiemy sobie to złoto, żeby później, jak mówię, pohandlować z piglinami. Zobaczmy, czy jeszcze tu jest. Nie. Ale to też możemy kwarc wykopać. W karmazynowym lesie raz byłem, ale od razu zostałem zabity. Ale są tam, też jest niedokończony portal do Netheru. I tam widziałem, że są nawet dobre rzeczy, więc postaramy się też ten portal wziąć. Za bardzo nie pamiętam, jak się szło do tego lasu, bo to naprawdę bardzo długa droga. A i właśnie po to idziemy do tego lasu, by na takich stworkach właśnie jeździć. Nie pamiętam, jak one się nazywają, możecie napisać w komentarzach. Dobra. Tam też jest trochę złota. O, i jasnogłaz to też sobie pójdziemy wziąć. Yy, dobra. Ok. Idziemy po jasnogłaz i za chwilę wracamy tutaj. <clears throat> Dobra. Tylko ugaszę tu te płomienie. O. No.
No i dobra, mamy jasnogłaz. trzydzieści sześć. O, jeszcze tu złoto, więc też weźmiemy. Też y, postaramy się wtedy później zrobić y, tą całą, no. O, mała magma. Skrzynkę, żeby to zostawić, bo to jednak jest trochę rzeczy. No dobra, i z tego co pamiętam, musimy iść pr-, o, tutaj właśnie, no. No. I dalej się za-, będą zaczynać schody, bo dalej nie pamiętam jak jest. Wiem tylko, że tu trzeba iść. A widzę, że gaz już nas zauważył. Postaram się go zabić, ale m-, może być trudno, bo one tak latają. No dawaj. Dobra. Okej, wykopiemy tu złoto. No i idziemy. I teraz z tego co wiem, powinniśmy iść tu, na górę. Bo... O, dobrze, dobrze. Jesteśmy w dobrym miejscu. Ale z tego, co słyszę, goni nas magmo, magma. Więc tutaj się szybko leczę. O, są moje rzeczy. To ja je wziął, wezmę, bo ostatnio tu właśnie zginąłem. O, i to nawet w dobrym stanie. No dobra, to co? Muszę się tylko rozprawić z magmą. Wkurzające jest trochę to, że z jednej wyrastają nowe, ale no niestety. Postaram się też mówić trochę głośniej, ale no nie zawsze mi wychodzi. No i dobra, idziemy yy, po rzeczy. O, piglin. Widzę, że mamy gostka. Mm. Tak szczerze powiedziawszy, nie wiem gdzie iść, bo mm, nie pamiętam, w którą stronę był ten las, ale wydaje mi się, że to było w tamtą. O, tak. Są jeszcze moje rzeczy? Są, ej no, są. Bo tu wtedy kiedyś wybudowałem bazę, ale widziałem, że ona przetrwała.
Mm, że tak powiem. Mm, na razie mamy nie bardzo jak tam wejść. O dobra, tu wybudujemy sobie schodki. Albo w ogóle wykopiemy może. Dobra, wykopaliśmy sobie schodki. I teraz y, pójdziemy po te rzeczy, co tam zostawiłem. I ruszamy, bo mm, miejmy nadzieję... O nie, magmo, magma. Widzieliście? Widzieliście, jaki lag był? O nie, boję się tutaj z tą magmą być, ale... Mm, o nie. Jest mały problem, że tak powiem. Uleczę się i za chwilę wracamy, bo mm, rzeczy zaraz znikną, lada moment. Więc musimy się uleczyć. Okej, jeden zginął. O, ale jest, są inni. Jest reszta tych magmowych. Dobra, ten został zabity i teraz dobra. Z tymi to już powinno pójść łatwiej, bo zadają jedno serduszko chyba, z tego co wiem. Dobra, rzeczy jeszcze są, rzeczy jeszcze są. Szybko, musimy iść po nie. Dobrze, mamy rzeczy. Dochodzimy już do tego miejsca i dochodzimy już do dobrego miejsca. Pamiętam to miejsce i do, jesteśmy w dobrym miejscu. Niestety mamy ze sobą dużo rzeczy, więc mm, musimy się pilnować, ale jesteśmy w do, bardzo dobrym miejscu.
Oczywiście jak odcinek Wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji na moim kanale. Dobra. Wykopię jeszcze trochę złoto, żeby pohandlować później z piglinami, jeżeli już zrobimy skrzynkę. Chociaż tam w niedokończonym portalu będzie skrzynka. Ale też wolę mieć swoją. I to było w tą stronę? Yy. Tak, czy to było w tą stronę? Nie, to nie było w tą stronę. Musimy zawrócić. Iść do góry. Okej, będziemy się budować do góry. Mm. Lada moment powinniśmy dochodzić. Z tego co wiem. No, ale wrogów na naszej ścieżce coraz więcej. O. Chyba jesteśmy w dobrym miejscu. A nie, chyba jednak w złym. Nie wiem. O, zobaczcie jaki błąd w grze. Dobra, postaramy się za... Tylko jak tam zejść? Znaczy, na dół, dobra, to zejdziemy może na dół. O. Okej. Mm. Z powrotem może być ciężej, ale zostawimy rzeczy w skrzynce. O, nie. Chyba się zgubiliśmy. Chyba się zgubiliśmy, więc... Mm. O, super. Ja już w ogóle nie mam H P. Więc ja myślę, że się podbuduję do góry. O. Tam, gdzie on nie doskoczy.
Dobra, i będziemy go teraz... O. Niestety, ale gasty już będą strzelać w nas, więc musimy uciekać. O nie. O, przestaliśmy się palić. Musimy szybko uciekać, bo za lada moment zginiemy. No i jesteśmy chyba nie tu, gdzie powinniśmy być. No ale przynajmniej gdzieś doszliśmy. Okej. Tu jest gast. O, trochę grzybków. Dobra, uśmierciliśmy gasta. Okej. O, już dochodzimy chyba do dobrego miejsca, z tego co wiem. O, tak. Jesteśmy w, w dobrym miejscu. A nie, no, my jesteśmy w tym, co byłem. Aha, ja nie zobaczyłem tego miejsca. Teraz tylko chwila, moment. Gdzie le-, lata gast? Musimy szybko przejść. Szybko, szybko, szybko. Żeby ga-, gast nas nie dogonił. Okej. A nie, dobra, to nie był spaczony las, ale to tu i są te rzeczy, bo ja wiem. Tu będą te rzeczy na pewno. O nie, ale hogliny tu też są. Okej, gast się nam zrespawnił w najlepszym momencie. Mm. Postaramy się go zabić, ale nie wiem, czy damy radę. Może do jaskiń. Jak to? To nie jest tu? To gdzie? No.
To musi być tu. Jestem przekonany. No to musi być tu przecież. No dobra, ale przynajmniej mamy drzewka. O nie, hoglin. Nie lubię ich, nie lubię hoglinów. Dobra. Piglin. Miejmy nadzieję, że tylko jeden. Dla, ale jeżeli tego piglina zabiję, dobra, to prędzej on mnie zabije niż ja go. Dobra, postaram się tu wydobyć mm, drewno. Okej. Po wydobyciu drewna myślę, że skończymy odcinek, bo nie może trwać odcinek wieczność. Okej, będzie myślę, że wystarczająco. Okej, i teraz zrobimy tak, dwadzieścia cztery sztabki. Mm. I myślę, że dwie skrzynie. Dobra. Tu dajmy wszystkie rzeczy niepotrzebne do handlowania z hoglina, hoglida, hoglinami. I poszukajmy teraz jakiegoś hoglina złotem, bo mam złoto. Okej, uśmierciliśmy gasta? Nie. Było spowolnienie w grze i chyba dlatego, nie? Widzę, że gast tutaj się nieźle z nami bawi, ale musimy go zabić. Albo wiecie co, ja pójdę sobie jeszcze zrobić złote buty, bo dzięki złotym butom hoglidy nie będą mnie atakować. Mm. A... Okej. Teraz gdzie mamy hoglidy? Znaczy hogliny, przepraszam. To jest hoglin? Tak, proszę. Ja będę odstraszył gasty. Sprawdzę, czy nie podrobione. O, siedem piasku dusz. Dobra. Dobra, żwir.
Mm. Aha, nie wziąłem jedzenia. O, strzały, to się nawet przyda. Mm, kwarc. No, w miarę. O nie, gast. Skóra. O, płaczący obsydian. To bardzo dobrze, bo będziemy mogli zrobić drugą kotwicę odrodzenia. O, jeszcze pła- więcej płaczącego obsydianu. O, więcej strzał. No strzały się akurat przydadzą, więc ja bym chciał jakąś potkę. Obsydian sam. Żwir. Mm, więcej żwiru. Dobra, bo tu jest płaczący obsydian. Dobra, może zrobimy od razu kotwicę odrodzenia, to mm, będziemy mogli odrodzić się w netherze. O, jeszcze więcej. Bardzo dobrze, ale ja bym chciał dostać jednak coś więcej niż tylko jakąś może potkę. Dobra, więcej strzał to też się przyda, bo łuk sobie zrobimy i żwir. Dobra, ty też dostaniesz i zobaczmy, co teraz dadzą. Obsydian, ten, a ten żwir. Super. Dobra. O, zaklęta książka i strzały. Dobra, zobaczmy, co to jest za książka. Szybkość dusz dwa. O, to sobie może buty zaklniemy. Szybkość, dobra, dzięki za wymianę. Myślę, że teraz jeszcze zrobimy kotwicę odrodzenia i to już będzie koniec odcinka. O nie. Jeżeli oczywiście nic się nie stanie. Dobra. Dajmy do tej skrzynki wszystkie moje rzeczy.
Nie, naprawdę. Dobra, no to by było na tyle. Jeżeli odcinek Wam się podobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Dzięki, cześć.